Cześć, witam Was serdecznie na kanale Ogród Macieja i Rośliny Egzotyczne. Dzisiejszy taki przedświąteczny odcinek. Trzeba jakoś domek ozdobić i ogród na te święta, e, więc pomyślałem, że powieszę kilka lampek przed domem na niektórych roślinkach. I tak oto tutaj mamy na takiej kulce z cisu formowanej przeze mnie kilka lat lampeczki. Tutaj mamy lampeczki na magnolii, a także, także chciałem Wam pokazać fajny pomysł na zrobienie sobie czegoś z niczego, czyli na przykład tutaj z takiej kępy Miskanta Zebrinusa Strictusa zrobiłem coś na kształt e, e, takiego stożka, takiej coś a la choinki. Zrobiłem to kilka dni temu, no ale pomyślałem, że warto pokazać, e, więc zrobiłem to w ten sposób, że związałem po prostu e, w kilku miejscach sznurkiem. Jak widzicie, sznurek od, jak to się mówi, od snopowiązałki, taki ogrodniczy, w trzech miejscach, góra złapana jeszcze na jednym kablu. To są lampki LEDowe zewnętrzne i po prostu od góry do dołu owinięte. Tych lampek miałem akurat na tyle, że mogłem nimi owinąć i tą ala choinkę z miskantu i, i ten cis. Dodatkowo jeszcze tutaj przedłużka na, e, na magnolię. Od magnolii idziemy dalej do, do trzmielinki. Teraz jest dzień, to troszkę tak nie ma tego efektu, jaki powinien być. A tutaj mamy troszkę większą choinkę. Też miskant. Nazwy e, nie pamiętam. Miał być e, memory, ale to nie jest memory. Dowiadywałem się już nazwę, ale nie mam pamięci do nazw, już zapomniałem. A na nim są zwykłe żarówki żarowe starego typu. Też jak widzicie w kilku miejscach. Dół szerzej i bardziej ściskamy ku górze. Taki mały pomysł dla tych, którzy chcieliby ozdobić, a na przykład nie mają <laughs> jakichś iglaków albo innych drzewek, tylko trawy na ogrodzie, więc fajna alternatywa, myślę.
Trochę kreatywności i można fajne efekty uzyskać. Miałem tutaj lampki na trachykarpusie, ale lampki <laughs> były już kilkuletnie stare i po prostu się powypalały co niektóre, a szukać nie chce mi się i wymieniać lampek, więc po prostu je ściągnąłem. I jeszcze tutaj taki sznureczek na, na jałowcu. Dodatkowo, jak widzicie, mógłbym jeszcze kilka takich mniejszych sznurów lampek powiesić tutaj na, na rozplenicach japońskich, a powiązałem je w takie czubki, kulki, chochoły. Śmiesznie to wygląda. Taki krótki odcinek. Także jeśli chcecie zrobić sobie e, choinkę z miskantu, polecam. W kilku miejscach związujemy sznurkiem, robimy taki stożek, po prostu oplatamy to lampkami i to wszystko. Oczywiście kable zabezpieczone przed deszczem folią. No i tak by to było. Pozdrawiam i zapraszam na jutrzejszy odcinek, może z palmiarni, z mojej oranżerii, garażerii. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.